PoloniaTube, Agnieszka Majcher. Witam Państwa serdecznie. Premiera filmu Natalii Blicharskiej, Pamiętając o Katyniu, historia pomnika. Zniknęły godła ze stron internetowych niektórych polskich ministerstw. Oscarowy skandal z Polską w tle. Liczną widownię i uznanie zdobyła premiera filmu Natalii Blicharskiej, Pamiętając o Katyniu, historia pomnika. Projekcja odbyła się w siedzibie Związku Narodowego Polskiego na Judson w Etobicoke.
Młodziutka reżyserka podjęła się rejestracji trudnego tematu, jakim była walka o wybudowanie pomnika poświęconego ofiarom ludobójstwa w Katyniu. Były gromkie oklaski, pytania do Natalii i życzenia kontynuacji dokumentowania historii Polonii kanadyjskiej. Szczególnie ważne, gdy słyszy się od znanego reżysera Mirosława Polatyńskiego.
Nie, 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 nie siadaj na laurach, bo tutaj jest za co siąść na laurach, ale powinnaś jeszcze dalej następne filmy robić i następne, jeżeli to jest twoją pasją, bo w ten sposób właśnie dokładnie można, a praca jest naprawdę ciężka i jak sama wiesz, zajmuje noce, i materiały i tak dalej, także, ale słuchaj, naprawdę jeszcze raz dziękuję. No.
Natalia chciałaby założyć stronę internetową, gdzie pojawiałyby się dokumenty o dokonaniach Polonii kanadyjskiej.
Żeby wszyscy inni Polacy mogli obejrzeć to, żeby po prostu ludzie wiedzieli o tym. Nie wszyscy w Polsce wiedzą, co Polonia potrafi zrobić i właśnie chciałam udowodnić, że to właśnie Polacy w Kanadzie też coś potrafią zrobić.
Torontońska Polonia od ponad 30 lat spotyka się przed pomnikiem powstałym ku pamięci ofiar zbrodni katyńskiej. A jego wybudowanie w tym miejscu w tamtych czasach wymagało ogromnego uporu i bezkompromisowości pomysłodawców.
Trudności były niesamowite, bo nikt nie chciał tego dotknąć. Katyń to było bardzo kontrowersyjne słowo. Były naciski i ze strony rządu polskiego, PRL-owskiego, i Sowieci mieli na to nacisk na rząd Kanady, żeby nam zabronili budowy tego pomnika.
Walka z Radą Miejską Toronto toczyła się też o napis na pomniku.
I pytałem się, mówię, panie Konrad, dlaczego pan chce ten napis umieścić? Ja mówię, dlatego, że to jest prawda.
Dlatego dzisiaj hymn polski ku czci poległym w lasach katyńskich może rozbrzmiewać w samym środku olbrzymiego miasta Toronto, a każdy przechodzień może przeczytać, kto jest winien ludobójstwa polskich oficerów.